I zadanie kolejne, trzecie, dość nietypowe, ale bardzo szybkie i proste. Rozważamy przedziały liczbowe od minus nieskończoności do piątki i od minus jedynki do plus nieskończoności. Ile jest wszystkich liczb całkowitych, które należą jednocześnie do obu rozważanych przedziałów? No to narysujmy sobie to wszystko na osi liczbowej i będzie prościej, prawda? Przedział od minus nieskończoności, minus nieskończoność jest gdzieś z lewej strony, do piątki. I teraz najważniejsza kwestia. Co oznacza ten przedział otwarty z nawiasem okrągłym i domknięty ze spiczastym? Przedział z nawiasem takim okrągłym to jest przedział otwarty, który mówi nam o tym, że my dojeżdżamy do tej piątki, ale tej piątki już nie bierzemy do tego przedziału. Sama ta liczba konkretnie nie należy do przedziału. Jakieś 4,999 i tak dalej będzie należało, piątka już nie. I teraz, jeśli mamy przedział taki ze spiczastym nawiasem, kwadratowym, takim domkniętym, to mamy wtedy minus jedynkę, która należy do naszego przedziału. Więc jak ja tutaj gdzieś mniej więcej zaznaczę minus jedynkę, to robię kółko zamalowane, bo ta minus jedynka również należy do mojego przedziału. I prowadzę sobie przedział do plus nieskończoności. Pytanie, ile jest wszystkich liczb całkowitych, które do obu jednocześnie przedziałów należą. To tak, minus jedynka należy, 0 należy, jedynka należy, dwójka, trójka, czwórka, ale piątka już nie. Dlatego, że piątka nie należy do tego pierwszego przedziału, jest otwarte kółko. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich wartości. Odpowiedź A.